No, witam pana kierownika.
Witam panowie.
Że Team Snapback wszyscy, tylko nie ja.
Kierownik obiektu. Nie, właściciel obiektu.
Właściciel obiektu i współwłaściciel.
Dobra.
To już piąta edycja Battle at the Buksy. Gracie tylko i wyłącznie na flacie. Zakazuje się grabów, slajdów, handplantów, bonelessów oraz no comply'ów. Zadawany trik ma być wykonany czysto, natomiast powtarzany ma większy margines błędu. O zaliczeniu triku bądź przyznaniu powtórki decyduje sędzia. Ostatnia litera upoważnia Was do trzech prób. Macie za zadanie pokazać klasę, styl i polot. To jest Battle at the Buksy, więc zwycięzca może być tylko jeden. Niech Bóg ma Was w swojej opiece. Zaczynajcie.
Buch? Buch. Ach. Dobra, już wygrałem.
Truja. S dla Marka. Fejki truja. 2 do 0. Varial heel do repetki. Aj, blisko. Kickflip. Fejki 3, 6. Zaliczamy. Zaliczamy. Fejki frontside 3, 6. Git. Pięknie. Wyratowa. Switch frontside ollie. Pierwsza litera dla Krystian, druga litera. Jest, fake i flip. No i niestety.
Double flip do repety. Piękne double. No, niestety. Fejki 5-4 flip. Próbujesz? Kapitulacja. Wygrywa Krystian 5-3.
Krzychu, chodź na chwilę. Ważne ogłoszenie parafialne. Z tym występem kończy się mój udział w tej edycji. Mnie już nie ma. Przeciwnikiem Jurnika będzie Ignaś, którzy niektórzy sądzą, że został skrzywdzony na poprzednich pojedynkach wczoraj. Gratulacje, Ignaś. Zobaczymy za tydzień, jak ci pójdzie. Trzymaj się.
Dzień dobry, panie Szymkowiak. Z tej strony Paweł z Bukowego. Zaistniała tylko sytuacja, że dzisiaj rozgrywaliśmy ostatni mecz pomiędzy Krystianem i Markiem i Krystian wygrał ten mecz i stwierdziliśmy, że Ignacy został wczoraj trochę skrzywdzony jednym z trików i dostaje drugie życie i za tydzień zastępuje Krystiana w 1/4 finałów. Dobrze. Chyba... O, Ignacy, proszę do telefonu.
Daj najgłośniej mówiący.
Daj go na głośnik.
Halo? Witaj, Ignacy.
Dzień dobry.
No właśnie. Ignacy, jest taka sprawa. Wczoraj grałeś swój mecz i dostałeś literę na backside 3-6 Oli, które, jak stwierdziliśmy po długich i bardzo intensywnych naradach, było trochę naciągane. Dzisiaj swój mecz grał Krystian i Marek Trybusz. Krystian go wygrał i postanowił oddać tobie swoje miejsce w 1/4 finałów, czyli za tydzień grasz swój mecz drugiego życia, że tak powiem.
Zamurowało go.
Jesteś z nami, Ignacy?
No jestem.
No, oj, chyba cię zamurowało troszeczkę. No dobra, Ignacy, to słuchaj, w przyszłą sobotę na 14 przyjeżdżasz i grasz mecz o wielki finał. O Jezu. <laughs> Dobra, Ignacy, trzymaj się i do zobaczenia w sobotę o 14.
Trzymaj się, Ignaś.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Ojej.
Oj.